Ci, którzy dopiero startują w zawodowym świecie, szukają firmy, która pomoże im się rozwijać. Czasem plan na całą karierę ukryty jest w jednej dobrze rozpoczętej historii. Dziś we Włocławku w firmie Anwis spotykam się z Aleksandrą. Aleksandro, czym się zajmujesz?
Aktualnie jestem liderem zespołu do spraw reklamacji i napraw. Moim głównym obowiązkiem jest nadzór nad zespołem, delegowanie zadań i po prostu przejęcie też tych czasami trudnych tematów i rozmowa z trudniejszym klientem.
Od stażu do lidera zespołu. Jak przejść tę ścieżkę w 7 lat i czy obsługa klienta to plan na całą karierę? Zobaczmy. Jak to się stało, że trafiłaś na staż do firmy Anwis?
Miałam krótką przerwę od pracy, wcześniej mieszkałam w Poznaniu, tam też studiowałam. Wróciłam do Włocławka, szukałam pracy i trafiłam po prostu na ogłoszenie. I firma Anwis zgodziła się przyjąć na półroczny staż, więc uznałam, że jest to dobry pomysł, żeby się chociaż zaczepić na te pół roku. I szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że zostanę tutaj na dłużej, tak.
A dlaczego akurat do biura obsługi zamówień za granica?
Jeśli chodzi o wybór akurat zagranicznych klientów, bardzo dobrze znam język angielski, uczyłam się też niemieckiego, więc tutaj kontakt z tym klientem zagranicznym nie był dla mnie żadnym problemem.
W ciągu tych 7 lat zajmowałaś różne stanowiska. Od referenta do spraw obsługi klienta, po specjalistę do spraw obsługi reklamacji. Jakie są największe różnice między pracą przy zamówieniach a przy reklamacjach?
Główną różnicą jest to, że reklamacje jednak nie są dosyć przyjemnym tematem, więc w reklamacjach trzeba mieć bardzo dużo cierpliwości, trzeba mieć też bardzo dużo zrozumienia i przede wszystkim trzeba też bardzo dobrze technicznie znać ten produkt, wiedzieć, jak pomóc klientowi i wychodzić naprzeciw klienta, żeby też był zadowolony, tak?
Jakie umiejętności, które zdobyłaś na początku podczas stażu, okazały się być przydatne w dalszej pracy?
Na pewno kontakt z trudnym klientem, ogólnie też kontakt z klientem, podejście do klienta i przede wszystkim na początku też ten produkt, tak? To wprowadzenie w produkty, w technologię produktu bardzo ułatwił mi przejście do reklamacji i zajęcie się tymi tematami.
A czy już podczas stażu poczułaś, że to jest to, że dobrze się czujesz w takiej właśnie pracy z klientem, mimo że często trudnym?
Tak, już podczas stażu spodobała mi się ta praca z klientem. Cały czas wiedziałam, że chciałabym iść w tym kierunku, że chciałabym jednak robić coś więcej i tutaj firma mi bardzo to umożliwiła i przez te 7 lat naprawdę bardzo się rozwinęłam.
Właśnie, wróćmy jeszcze na chwilę do tego, że pracowałaś w tej dziale zagranica.
To jest środowisko wielokulturowe, ludzie z różnych krajów, klienci. Co jest najtrudniejsze właśnie w pracy z klientem z zagranicy?
Najtrudniejsze właśnie są te różnice kulturowe, też podejście do różnych spraw. Także tutaj trzeba być naprawdę bardzo elastycznym, trzeba się dopasować po prostu do każdego klienta indywidualnie.
Myślę, że praca w dziale reklamacji musi być wymagająca. Jak radzisz sobie w negatywnych sytuacjach i z emocjami, które mają w sobie klienci?
No, trzeba tutaj mieć bardzo dużo cierpliwości. Trzeba też zrozumieć punkt widzenia klienta, znaleźć rozwiązanie zarówno dobre dla klienta, jak i dla firmy i tutaj wychodzić z różnymi propozycjami, być przede wszystkim też elastycznym i wyrozumiałym.
Więc jakimi cechami powinna się odznaczać osoba, która pracuje w obsłudze klienta?
Na pewno cierpliwością, zaangażowaniem. Wydaje mi się, że to są takie dwie główne cechy.
Ty miałaś to w sobie od razu, czy dopiero nauczyłaś się tego z biegiem czasu?
Zaangażowanie wydaje mi się, że miałam od początku. Z cierpliwością troszkę trzeba było popracować.
Ostatnio awansowałaś na lidera zespołu. Co się zmieniło w twojej codziennej pracy po objęciu tej roli?
Mam na pewno więcej obowiązków. Teraz tutaj współpracuję z całym działem, tak? Nie obsługuję już typowo tego klienta tylko zagranicznego, ale też tutaj cały dział mam pod sobą, więc wspieram ten dział i te tematy trudniejsze trafiają do mnie, więc to nie są tylko tematy klientów zagranicznych, ale też krajowych i no też dużo się zmieniło, teraz też deleguję zadania, ale cały czas ten zespół wspieram.
A co powiedziałabyś osobom, które myślą, że staż to tylko parzenie kawy i nie wiedzą, jak zamienić go w długoterminową współpracę?
Nie, tutaj w tym <laughs> przypadku staż nie był parzeniem kawy. Na początku byłam odpowiedzialna głównie za wprowadzanie zamówień, także też wspieranie zespołu. Później po około 3 miesiącach już otrzymałam tak jakby kilku klientów, którymi samodzielnie mogłam się zajmować, żeby zapoznać się, jak to wygląda z tej drugiej strony i przede wszystkim zaangażowanie. Ta chęć nauki to po prostu jest najważniejsze, żeby też osiągnąć coś więcej. Wiedzieć, jak mu pomóc, chcieć mu pomóc przede wszystkim.
Aleksandra uświadamia nam, że ciągły rozwój i otwartość na nowe role to klucz do sukcesu. Nieważne, gdzie zaczynasz, liczy się to, gdzie chcesz dojść. Znajdź swoją ścieżkę i idź przed siebie.